Modlitwa ma moc. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. I o cokolwiek prosić będziecie w imieniu moim, to uczynię, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze Niebieski, Ty jesteś Bogiem miłosierdzia i łaski. Zanoszę Ci moją modlitwę w pokorze, prosząc Cię o Twoje błogosławieństwo. Boże Wszechmogący, Ty jesteś Stwórcą i Panem wszystkiego, co istnieje. Twoja dobroć i łaskawość sięga nieba, a Twoja miłość jest wieczna i bezgraniczna. Przychodzę przed Twoją świętą obecność, by prosić Cię o Twoje Boże błogosławieństwo. Ojcze, Ty jesteś źródłem wszelkiego dobra. Twoje błogosławieństwo przynosi radość i spełnienie. Proszę Cię, abyś obdarzył mnie swoją miłością i niech Twoje błogosławieństwo spływa na mnie jak łaska deszczu. Niech moje ciało będzie mocne, a duch czysty. Daj mi odwagę i wytrwałość, by pokonywać trudności i usunąć wszelkie przeszkody na mojej drodze. Panie, błogosław moją rodzinę i bliskich. Niech nasze relacje będą pełne miłości i wsparcia. Błogosław nasze domy i miejsca pracy. Niech będą one oazą spokoju i harmonii. Niech moje wysiłki przynoszą owoce i sukces. Daj mi mądrość i umiejętność, by służyć innym i wpływać na świat w pozytywny sposób. Błogosław mnie, o Boże, w moich relacjach z innymi. Niech będę hojny w miłości i wybaczaniu. Pomóż mi wzrastać w cierpliwość i życzliwość. Proszę Cię także o Twoje błogosławieństwo, o świat, w którym żyję. Błogosław mnie, o Panie, w moim rozwoju duchowym. Daj mi pokorę, aby być uległym Twojej woli i otwórz moje oczy na Twoją obecność w moim życiu. Niech moje życie stanie się świadectwem Twojej miłości. Błogosław mnie w moich dążeniach i marzeniach i niech moje życie będzie Bożą chwałą. O Boże, błogosław mnie w tym życiu i wieczności. Niech Twoje błogosławieństwo spływa na mnie wiecznie. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za wszystkie błogosławieństwa materialne i duchowe, którymi mnie obdarzasz każdego dnia. Dziękuję Ci, o Panie, za Twoje łaski i miłosierdzie. Oddaję Ci całe moje życie. Amen.
Dziękujemy za wspólną modlitwę. Zasubskrybuj proszę. Pomaga nam to rozwijać nasz kanał. Serdeczne Bóg zapłać.